Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dziesiąty, werset szesnasty. Posyłam was jak owce między wilki. Bądźcie zatem przebiegli jak węże i niewinni jak gołębie. W tym krótkim wersecie występują aż cztery rodzaje zwierząt. Owce, wilki, węże i gołębie. Możemy wiele się nauczyć od tych zwierząt i co ciekawe, przede wszystkim Pan Jezus mówi nam, że będziemy w sytuacjach, gdzie jak owce między wilkami będziemy się czuć, czyli będzie zagrożenie, będzie niebezpiecznie, nie będzie komfortowo w naszym życiu. Czasami człowiek jest wilkiem, jeden drugiemu jest wilkiem. Czasami może być tak, że ze strony ludzi przeżywamy niebezpieczeństwo, zagrożenie, agresję. Jezus mówi, ja was nawet tam posyłam. To jest wasze powołanie, być tam, gdzie będzie niewygodnie, gdzie ludzie będą złorzeczyć, będą kłamać, oczerniać was, źle traktować, oszukiwać. Posyłam was jak owce między wilki. I przede wszystkim my jako owce, w tym przypadku przyrównani jesteśmy do owiec. W zasadzie do trzech zwierząt jesteśmy w tym wersecie krótkim przyrównani, ale jeśli chodzi o kontekst, najpierw to do owiec nas Chrystus przyrównuje, czyli może być niebezpiecznie. Mamy zachować też przy tym swoją tożsamość tego, kim jesteśmy, jakimi wartościami się kierujemy, wiara w Boga, Jego prawo, Jego miłość, Jego przykazania. Tym się kierujemy i zawsze chcemy też reprezentować Chrystusa w życiu, w okolicznościach, które mogą być bardzo trudne i niebezpieczne dla nas, jak owce między wilki. I tutaj zaraz Jezus wypowiada radę, bądźcie zatem przebiegli jak węże. Co ciekawe, nawet Jezus mówi, od węży możemy się uczyć, przebiegłości. Przebiegłość jest piękną cechą, która pozwala nam uniknąć wielu niebezpieczeństw, wielu strat, wielu obciążeń. Przebiegłość. Przebiegłość to taka cecha, która łączy się również z taką przezornością, z trzeźwym myśleniem, z taką rozwagą, aby nie postępować jakoś pochopnie, bez jakiegoś namysłu. Bądźmy przebiegli jak węże. Przewidywalność również wiąże się z cechą przebiegłości. Przewidywalność, przewidywanie pewnych niebezpieczeństw, pewnych sytuacji, pewnych nawet zachowań ludzi. Przewidywanie, aby zrobić jakiś manewr, by uniknąć pewnych trudności. Jeżeli ktoś cię uderzy w jeden policzek, w prawy policzek, Jezus mówi, nadstawi drugi. Nie ten sam. Zrób unik.
W judaizmie była zasada, że bito lewą ręką. Karę wymierzano lewą ręką. Jeżeli ktoś naprzeciwko ciebie stoi i uderzy cię lewą ręką, no to uderzy cię w twój prawy policzek. Jezus nie mówi nadstaw jeszcze raz prawy, nadstaw drugi policzek. Przebiegłość, mądrość. Tego nam potrzeba i dlatego Jezus mówi, bądźcie przebiegli jak węże, dlatego że często nam tego brakuje, takiej właśnie umiejętności. Ja chcę się modlić o to, by Bóg dawał mi przebiegłość i wszyscy miejmy też taką modlitwę, by Bóg dał nam taką mądrość, taką przebiegłość, abyśmy wiedzieli, jak mamy się zachować, świadomi tego, że jesteśmy jak owce między wilkami. Jezus powiedział, bądźcie przebiegli jak węże, ale jednocześnie niewinni jak gołębie. Nie możemy zatrzymać się tylko na wężach, bo w tej przebiegłości możemy popaść w taki stan jakiegoś podstępu, jakiejś chytrości, jakiejś nieuczciwości, jakiegoś fałszu. Nie. Dlatego również na gołębiach mamy się wzorować, że, że są niewinne, że są czyste. I z jednej strony mamy być przebiegli, roztropni, rozważni, przewidujący, trzeźwo myślący we wszystkim, a z drugiej strony mamy być czyści, mamy być niewinni, mamy mieć zawsze szczere intencje. I Bóg daje nam taką mądrość. Potrzeba nam tego w naszym codziennym życiu. Przede wszystkim, kiedy reprezentujemy Chrystusa, kiedy głosimy Ewangelię, kiedy komuś chcemy powiedzieć o, o zbawieniu, o Chrystusie, mamy być w tym mądrzy, roztropni. Czasami musimy się wycofać, czasami strząsnąć proch, czasami się zatrzymać, w pokoju budować relacje, czasami pokój ma nas, do nas znów wrócić. A więc różne będą sytuacje, jak owce między wilkami, a mamy być przy tym przebiegli jak węże i niewinni jak gołębice. Tego uczymy się, nabieramy mądrości, uczymy się również na swoich błędach, na innych błędach. Jak dobrze jest zachować taką postawę, tą radę Chrystusa przyjąć do swojego serca, aby po prostu lepiej nam się żyło, żebyśmy mogli unikać wielu różnych jakichś problemów, trudności, byśmy mogli się gdzieś wycofać, wyhamować, w zależności tych sytuacji w naszym życiu jest mnóstwo. Niech nam Bóg w tym dopomoże, abyśmy byli jak węże i gołębice. Ojcze Niebiański, dziękujemy Ci za mądrość, praktyczną mądrość dla naszego codziennego życia. Dopomóż nam się tym kierować. Dopomóż nam myśleć, patrzeć dalej niż to, co widzimy. Abyśmy potrafili przewidywać, abyśmy byli przebiegli, abyśmy trzymali się zawsze Twojej drogi prawa, czystości i Twojej sprawiedliwości. Amen.